Dzisiaj tak naprawdę nic wyszukanego. Wziąłem sobie po prostu dosłownie litr zanęty, setkę pinki, setkę białego robaka i przyjechałem po pracy nad wodę. Na żwirownię, na której byłem ostatnio, ale siedziałem po drugiej stronie na płytkiej wodzie. A dzisiaj jestem po stronie wjazdu, gdzie na 40 metrach powinno być jakieś 5-6 metrów wody. Prawdopodobnie się zapocę jak świnia dzisiaj. No ale temperatura wieczorem ma szybko spaść, więc wolałem sobie już ubrać grubszą bluzę. Szczególnie, że czasu na łowienie niewiele, więc nie chcę sobie później robić takich przymusowych przerw. Tylko się skupić. Tak naprawdę przyjechałem dzisiaj tutaj po trzy trochę większe ryby. Trochę większe, czyli takie powiedzmy kilogramowe leszcze. Wstępnie rzucam tylko 3-4 koszyczki takiej zanęty czystej, plus do tego trochę białego robaka w środku. Tym sobie zacznę, a później zobaczę, co się będzie działo. Myślę, że ta ryba może tutaj być. Łowisko tak naprawdę to samo co kiedyś, czyli Lipie, stara żwirownia, no kill, ale część zbiornika całkowicie inna. Ostatnio łowiłem z tamtej strony praktycznie na samym końcu, no takiej bezpiecznej odległości od tarliska, gdzie było bardzo płytko i było bardzo dużo drobnicy. A tutaj przed sobą na 40 metrze koszyk Window 45 gramów opada 10 sekund, więc kilka dobrych metrów jest, ale były takie okresy, kiedy tutaj łowiłem, gdzie tylko tutaj były leszcze, nieprzypadkowe, tylko takie, które rzeczywiście się ustawiały i można było je regularnie sobie łowić. No i z atrakcji mam jeszcze samoloty. Mogę sobie sprawdzać, kto gdzie i dokąd leci. No, wziąłem ze sobą trochę białego robaka, ale to dosłownie setkę białego robaka, trochę do koszyka ewentualnie. Jeżeli będą ładnie te leszczyki brały, no to mogę używać na hak. No i tak samo około setki pinki w miksie kolorów, plus tutaj jest jeszcze, dorzuciłem sobie trochę, dosłownie szczyptę tak zwanego rubina. To taka przynęta, kolor tej pinki, którą bardzo często wybierają zawodnicy na zawody. I kiedyś oglądałem film ten z podwodnego łowienia z góru, znaczy <laughs> łowienia, gdzie nagrywali po prostu kamerą w łowisku i te leszcze pięknie reagowały na jednego właśnie różowego robaka. Wędka 3,60, no myślałem, że użyję 3,30, ale mocno wieje dosyć w twarz. I ta 3,60 przy większym ciężarze wyrzutu to łatwiej mi się nią rzuca 45-gramowym dużym koszykiem na te 40 kilka metrów. No i też tu mam mocno zarośnięte przy brzegu.
Więc delikatnie wysunięta szczytówka oszczędzi mi trochę nerwów, bo gdyby mi się ciągle plątało to zielsko w szczytówkę krótszej wędki, to bym chyba oszalał tutaj. Kolejny koszyk już pewnie z robakiem, z przyponem. Przygotowałem sobie jeszcze asekuracyjnie troszkę lżejszy koszyk otwarty, bo ten, którym nęcę, który mam tutaj i którym zacznę łowić, no to jest Window a la Solid Large 45 gramów. No taki koszyk, myślę, że odpowiedni na to łowisko do mniej delikatnego łowienia. Na 4 koszyki może wrzuciłem 30-40 białych robaków. Zawsze one tutaj lepiej działały niż sama pinka. Dlatego stawiam na białe robaki. Ale pinka jako kontrast na haku też może być potrzebna, więc asekuracyjnie ją wziąłem. Zaczynam stosunkowo cienko, bo jeżeli cokolwiek tam będzie, to łatwiej mi będzie to na delikatniejszy przypon złowić. A jeżeli ładnie ustawią się leszczyki albo będą brały rzadko, ale nie będzie mniejszych ryb, no to wtedy już prawdopodobnie troszkę grubszy przypon założę. Będę dłużej czekał na branie. Mam 2 godziny, 2,5 godziny łowienia. No ale to lepiej tak niż <laughs> siedzieć w domu. Dwa białe robaki na hak, bez pinki na razie. Kilka jeszcze dodam do koszyka. I myślę, że tak około 15 minut zaczekam. Jeżeli nic się nie będzie działo, będę przerzucał, ewentualnie z inną przynętą. Natomiast tutaj no, dosyć długo zawsze się czekało na te pierwsze brania, a później jak już ryba wchodziła, to już było fajnie. Wysuwam sobie delikatnie kij do przodu. Chcę, żeby ten koszyk opadł jak najbardziej w pionie. No i teraz kwestia zatapiania. Ten balon jest dosyć duży przy takiej głębokości. Ustawioną mam wędkę akurat tak, że mi odbija się słońce od powierzchni, więc prawdopodobnie jeszcze trzeba będzie skoczyć po okulary. Robaki mam gotowe, zanętę mam gotową, podbierak rozłożony. Mogę czekać na pierwsze branie.
Koledzy z prawej strony, karpiarze, z tego brzegu rzucają spombem na ponad 140 metrów i nęcą sobie łowisko karpiowe, mają zestawy wrzucone. A teraz widzę, że z przeciwległego brzegu ładują inni wędkarze praktycznie w to samo miejsce. To jest, z tego co tutaj chłopaki mówili, no to około 300 metrów z jednego brzegu na drugi, tak naprzeciwko siebie. I z przeciwległych brzegów łowią praktycznie w tym samym miejscu. Ciekawe. Tak naprawdę łowisko wybrałem też nieprzypadkowo i miejsce, bo to jest stanowisko numer 5. Chłopaki mają ponumerowane wszystko. To jest miejsce, w którym albo było bardzo dobre łowienie, albo kompletnie nic się nie działo. Jeżeli kompletnie nic się nie działo, to znaczy, że te leszcze są już na płytkiej wodzie albo jeszcze na płytkiej wodzie. I wtedy już te stanowiska zostawiamy tylko i wyłącznie do łowienia karpiarzom. I przesiadam się na tamtą stronę. Natomiast staram się zawsze gdzieś już w tym okresie maja, gdzie temperatura idzie do góry, chociaż ten rok to jest, no jaki jest, no to każdy z Was wie. Staram się usiąść w tym miejscu, żeby sprawdzić, czy jeszcze je łowić na tej głębszej wodzie, czyli te stanowiska w prawo, czy już przejeżdżać na tamtą stronę i łowić je na płytszej wodzie. O, to było dziwne. No, coś tam się zadziało. W każdym razie kontynuując. O wiele bardziej lubię łowić te leszcze z tej strony, ponieważ o wiele rzadziej trafiają się takie sytuacje, że między tymi leszczami jest dużo drobnicy. Z tamtej strony jest dużo płoci, jest dużo tego drobnego leszczyka. Są też inne ryby i to jest czasami przerzucanie sieczki i oczekiwanie na to, że te karpie, te leszcze wpłyną. Natomiast z tej strony, jeżeli one pojawiały się w łowisku, no to trafiały się przy tym pojedyncze płotki, już ładniejsze trochę, natomiast głównie to były leszcze, dlatego staram się zawsze w pierwszej kolejności wybierać tą stronę zbiornika głębszą. Jest 17:30, pierwszy rzut. Więc myślę, że te 2 godziny łowienia zostanie. Sam początek nawet mnie zdziwił, bo po pierwszym rzucie z przyponem miałem coś. Na pewno to było branie. No, dziwię się, że nie zaciąłem, bo dosyć agresywnie to zaczęło telepać, ale robak jeden z dwóch był wyssany. Więc w drugim rzucie założyłem to samo, ale już ich nie rolowałem, czyli założyłem żywe. I zobaczę różnicę. Jeżeli teraz nic się nie będzie działo, wrócę do białego robaka jednego z pinką i postaram się go też przerolować, żeby był martwy.
I nic. Agresywne branie i nic. Nie, po prostu jest drobna rybka. No właśnie, takie rybki zazwyczaj się tutaj nie trafiały. Ale może dzisiaj jest ten dzień właśnie. Przynajmniej leszczyk. Chyba trzeba będzie się powoli przeprosić z tą metodą <laughs> i zacząć łowić, bo jest kolejny przykład łowiska, gdzie kiedyś pięknie się łowiło klasykiem, a teraz to przyjedzie z metodą i rzuci metodę, to łowi te leszcze, a na robaki bierze albo sama drobnica, albo kompletnie nic. Już były takie przypadki w tym roku, gdzie koledzy jeździli, jeden łowił klasykiem, drugi łowił obok metodą i brania były praktycznie tylko i w ogóle na metodę. No ale ja lubię łowić, wolę łowić klasykiem. To jest po prostu większą przyjemność mi sprawia. Na razie te brania są takie dosyć agresywne, szybkie, drobna ryba jest. Więc będę trzymał wędkę w rękach i postaram się w tempo to zacinać. Nie wyobrażam sobie takiego łowienia na głębokiej wodzie, żeby non stop przerzucać leszczyki po 10 cm. Gdybym tak chciał, no pojechałbym na płytką wodę i tam na pewno by były takie efekty. Ale już troszkę troszkę więcej wymaga człowiek. Dałem na hak teraz 3 duże białe robaki, więc nie sądzę, że tak szybko coś to pożre z tych drobnych rybek, ale jeżeli coś się zakręciło w łowisku większego, no to myślę, że się skusi. Jak już karpiarze mówią, że leszcze tak nie wwalają się w zestawy wnęcone łowiska ich, to znaczy, że tych leszczy tutaj wcale tak dużo już nie ma. Bo kiedyś to rzeczywiście było tak, że jak oni nęcili, to musieli grubo posypać i to kilka razy, żeby te leszcze weszły, najadły się i żeby dopiero wnęcić sobie, wprowadzić tam karpie. Jeżeli tych leszczy nie ma, to prawdopodobnie trzeba będzie szukać nowego łowiska. <laughs> A szkoda. No to też były te leszcze odławiane i na zawodach wiem, że były tutaj zawody przeprowadzane, gdzie te leszcze były magazynowane w zbiornikach. Takich dwóch potężnych zbiornikach po 1000 litrów i przewożone na inną wodę. O, poplątane wszystko. To jest znak, że trzeba założyć troszkę grubszy przypon. I dobrze, bo i tak miałem taki zamiar. Trochę grubszy przypon, trochę większy hak i więcej przynęt. Ale widzę, że warto dzisiaj chyba zostać przy samych białych robakach, bo pinka nie zadziałała. W takim tempie łowienia to zanęty zostanie mi na jutro jeszcze. Nie wiem, co to było. Już wiem, co to było. Skąd na takiej głębokości takie rybki? Na 4 białe robaki. Niezbyt efektowne ani efektywne to dzisiejsze łowienie. Kilka drobnych rybek i to wszystko. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Mam cichą nadzieję, że jak troszkę słońce będzie niżej, to te leszczyki się pojawią, ale jeżeli nie, to trzeba będzie bardzo mocno przemyśleć tu następne łowienie, ewentualnie zmiana łowiska. Chociaż tutaj mam najbliżej z pracy, jestem w stanie wygospodarować sobie te 2-3 godzinki maksymalnie na łowienie po pracy przed zmierzchem. Nie chciałbym z tego rezygnować, ale jeżeli nie ma tych leszczy, no to jest słabo. Ewentualnie kij dystansowy, metoda, klips na 100 metrów i w ten sposób. Czego nie ukrywam, że chciałbym uniknąć, bo jednak ten klasyk jakoś bardziej mi leży. Ewentualnie jest jeszcze jedna możliwość, czyli przesiąść się na rzekę, która niestety u nas to jeszcze płynie. No, sami nie wiedzą ludzie, co tam płynie. Warunki do łowienia nie są zbyt dobre.
Dosyć długo czekałem na branie. Odstawiłem sobie wędkę na podpórki. No ale się udało. Jeden leszcz zaliczony. Mam nadzieję, że za chwilę będą kolejne. Co jest dziwne? Posłałem dwa koszyki z kolorową pinką, gdzie zawsze tutaj łowiłem na topione białe robaki. Może coś się pozmieniało. No ale jeszcze chwila jest. To sprawdzę. Jeszcze godzina łowienia. Dobra, drobnica przestała mi prześladować. Chyba mogę sobie odstawić wędkę tak, jak powinna być odstawiona. Czyli szczytówkę nad wodę i czekać. Dobry znak jest taki, że już zestaw w wodzie jest 2 minuty i nie ma tarmoszenia za robale. Czyli mogą gdzieś się kręcić leszczyki. Dobra. Powtórzę rzut z pinką jeszcze raz. Ale na haku zostawię białe robaki. Dobra, rzut w punkt, idealnie. Jeden przypadkowy leszczyk i to wszystko. Przypadkowy, bo w dwóch, trzech kolejnych rzutach, trzech chyba kolejnych rzutach kompletnie nic się nie dzieje. Jedyne dobre to to, że ta drobnica nie męczy. No ale jednak wolałbym, żeby jakiś leszczyk znowu się pojawił na zestawie. Jakieś wybitnie trudne to łowienie. A może czas po prostu przerzucić się na łowienie na łowiskach, gdzie rozgrywane są regularnie zawody i tam, gdzie widać wyniki, bo tutaj to poza karpiarzami raczej nikogo nie widać.
Wizar. Już poznaję po dźwięku. Całkowita stopka w braniach. Już kompletnie nic się nie dzieje. Więc postanowiłem założyć przypon, na który z hakiem, na który nigdy w życiu nic nie złowiłem. Tak. Odważnie. <laughs> No ale delikatny jest, więc jeżeli coś tam jeszcze przypłynie, to być może zwiększę prawdopodobieństwo tego, że zaś się. Haczyk jest dosyć mały. Może chociaż coś drobniejszego. Centralnie w tym kierunku, w którym będę rzucał, świeci słońce, w sensie z tamtej strony i nawet nie będę w stanie kontrolować. Na wyczucie rzucam. Chyba się udało, bo nie widziałem, gdzie spadło, czyli spadło dokładnie w tej linii. O. Jedna jedyna chmurka. Oczy trochę odpoczną przynajmniej. No, bez okularów nie da rady już łowić. O, ale jest leszczyk. To jest to. No, teraz ostrożnie muszę, bo ten przypon jest dosyć delikatny. O, zielsko. Zielsko.
No, czyli jeszcze są. Czyli jeszcze tu są. Piękny leszczyk. No, taki myślę. Około kilograma, może delikatnie ponad. Ale powalczył. Może zakończenie będzie lepsze niż początek. Jeszcze bym może haczyk sobie odpiął z siatki, to mi było łatwiej go wypuścić. Ale się skubaniec zawinął. Dobra. <laughs> Nice. Dobra, ja już jestem zadowolony. I to były trzy białe robaki na malutkim haku, na cienkim przyponie, zakładane tak naprawdę za same końcówki, no bo inaczej by się nie zmieściły. Aha, miałem iść po okulary. <laughs> Uspokoiło się już kompletnie, więc prawdopodobnie będę kończył. Nie ma żadnej fali, nie ma wiatru, a tutaj jednak jak nic nie wieje, to jest ciężko cokolwiek, o jakąkolwiek rybę. Chyba że w nocy. No. Na nockę nie zostanę. No ale jednego leszcza udało się dużego, no dużego, ładnego już złowić. Jednego mniejszego, kilka mniejszych rybek. No i potwierdza się to złowieniem na lipiu, że jeżeli chce się łowić leszcze, to biały robak na hak, biały robak do koszyka i zanęta zdecydowanie na mączce rybnej. To jest akurat moja taka standardowa zanęta leszczowa na łowiska, na których jest duża presja ze strony karpiarzy, gdzie jest wrzucane dużo mączki rybnej do wody, w kulach na przykład. I to jest Ringers Bug Up pół na pół z Ringers Dark. Taka typowa zanęta leszczowa, jeżeli chodzi o łowiska angielskie.
Przywędrowała do Polski i od lat, nawet w zimnych miesiącach, spisuje się rewelacyjnie. I to nie tylko na leszcze, ale też na płocie, wzdręgi. I to zaraz po zejściu lodu tak naprawdę, tam gdzie większość ludzi łowiła zawsze gliną z małą zawartością, z małym dodatkiem zanęty spożywczej i ochotką, jokersem. My łowiliśmy białymi robakami właśnie z tą zanętą. I dawało to rezultaty piękne. Aż musiałem się podnieść z kosza. Zdjąłem nakładki te przeciwsłoneczne i dopiero zobaczyłem, jak to jest pięknie dzisiaj. Kompletna flauta. Bardzo nie lubię takich dni nad wodą, gdzie nie wieje. Nie lubię też, jak wieje mocno. Ale Lipie jest jednym z tych łowisk, gdzie jeżeli nie ma wiatru, to nie ma ryb. I im gorsza pogoda, tym lepiej. Mimo wszystko takie popołudnie i taki wieczór spędzić nad wodą w takim miejscu to jest coś pięknego. Wybiło 5 minut. Przerzucam. <laughs> Ale zanim przerzucę, to jeszcze Wam coś pokażę. To jest zanęta, którą łowię. To jest ciemnozielona zanęta, praktycznie czysta mączka rybna. Tu mam miks pinek, tu mam miks białe robaki, przepraszam, grube. I to jest wszystko, co jest potrzeba, tak naprawdę, żebyście na większości łowisk łowili leszcze. O, tak będzie może do słońca lepiej widać. I tak wyglądają pinki w tej zanęcie. Jest coś pięknego. Aż dziwne, że nie biorą. <laughs> No i co, kończę na dzisiaj. Ryby poszły spać. Nawet te 5-minutowe rzuty na koniec nic nie dały. Miałem tam jedno cyknięcie, ale to spodziewam się raczej, że drobnica na płyciznę wyszła tutaj pod brzeg i zaczyna wojować. Robaki były niewyssane, więc nie ma sensu dłużej czekać. Na nockę nie zostanę. Wędkarze inni się pozbierali, jeszcze karpiarze zostali, no ale to oni to już wiadomo, jak to z karpiarzami. Będą siedzieć, mam nadzieję, że coś w nocy połowią. Pewnie skuszę się na to, żeby jeszcze raz spróbować tutaj połowić, ale po tej płytszej stronie, nie na głębokiej wodzie. Jeżeli to się nie uda, no to prawdopodobnie czeka mnie wyjazd na inne łowisko po pracy. Coś poszukam w okolicy. No albo może w końcu rzeka ruszy u nas i zacznie płynąć coś innego niż kawa i śmieci i gałęzie i będzie łowienie leszczy. Mam taką nadzieję, także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.